Siema, siema, to Rolnik NIEprofesjonalny. Mamy dzisiaj 21 marca. Lecę z ostatnim zbiornikiem RSM-u, z ostatnim opryskiwaczem RSM-u na pszenicę. Pszenica tutaj dostanie 130, 140, 130 tam z hakiem kilogramów azotu. Jest to pszenica po dwukrotnej kukurydzy. Pszenica wysiewana na takim bardzo słabym polu. O wynikach opowiadałem, jak siałem tę kukurydzę, więc nie będę tutaj się jakoś wielce rozwodził, ale jest to no, w głównej mierze piach, co zresztą widać po tym poboczu chociażby i po lasach wszechobecnych. Jest trochę gliny na tamtych górkach, mam nadzieję, że to też podciągnie, ale takie doświadczenie założone na słabych piaskach może też pokazać po prostu, jak te odmiany się zachowują. Bo są tutaj trzy odmiany, jedna w czystym siewie, druga w czystym siewie i potem jest taka mieszanka. Więc będziemy patrzyli na jakieś różnice, patrzyli na to, jak one się zachowują w okresie suszy, której mam nadzieję, że nie będzie, ale w razie W, no to pod różnymi względami gdzieś tam będziemy je mogli porównać. I no i co? No i zobaczymy jeszcze, jeżeli uda się nam dojechać jutro z dokrzewianiem, to będę tutaj dokrzewiał tą pszeniczkę. Chwasty były zwalczane po siewie. One tutaj jeszcze gdzieniegdzie dogorywają. Zobaczymy, czy będzie potrzebna poprawka, czy nie. Ale te chwasty, one powinny obumrzeć, bo widać, że tutaj młode tak naprawdę listki. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Te młode liście, młode, które powinny teraz gwałtownie przyrastać i być zielone, one są praktycznie takie zdeformowane, więc powinno być czysto. O, kolejny tak samo. Więc mam nadzieję, że po prostu ta ochrona herbicydowa, która była zastosowana naprawdę późno i to było na takim dobrym jednym liściu pełnym zrobione przed spadkami temperatur, więc liczyłem się z tym, że może być tutaj poprawka, ale mam nadzieję, że poprawki tutaj nie będzie. Napiszę wam w opisie tego filmu, jakie były substancje zrobione, bo już nie pamiętam dawek. I teraz jeszcze taka szybka informacja. Można już zgłaszać do Optima Broker chęć ubezpieczenia swoich upraw. Osoby, które są już w bazie, będą dostawały informacje od Ilony. Będzie do wszystkich dzwoniła po kolei, żeby po prostu się podpytać, czy chcecie. Osoby, które są nowe bądź jeszcze nie znają tej firmy, polega to na tym, że broker zbiera informacje, zbiera zapytania ofertowe od rolników i następnie przedstawia je sumarycznie Do zakładów ubezpieczających. Jest to tyle spoko, że można wynegocjować fajne stawki, bo nie idziemy jako klient detaliczny, tylko jako klient hurtowy i nie ubezpieczamy, nie wiem, 5 czy 20 hektarów, ale ubezpieczamy kilkaset hektarów danej uprawy, więc stawki z automatu spadają, jeśli chodzi o stawki ubezpieczeń oczywiście, nie wpływając negatywnie na ewentualne wypłaty. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, oferty i tak czy siak są indywidualne potem pod nas. Łącznie z tym, że możemy wybrać jakie ryzyka, na jakie kwoty i tym podobne, więc to leci całkowicie indywidualnie do każdego po prostu z nas. No ja ubezpieczam się już od 3 lat i naprawdę spoko to wychodzi, nie trzeba też chociażby dzwonić na infolinię, czekać, wszystko jest załatwiane po prostu przez pełnomocnictwo. Nie ma od tego jakichś tam procentów, po prostu firma zarabia na tym, że nas ubezpiecza. Tak samo jak każdy inny przedstawiciel ubezpieczeniowy po prostu zarabia na tym, że nas ubezpiecza i nie ma jakiegoś procentu, jakiejś prowizji i tym podobne. Wszystko idzie na tych samych zasadach, z tym, że jest to o wiele łatwiejsze. O wiele łatwiejsze, o wiele szybsze, tak jak dla mnie, bo mam już pewną po prostu bazę, inaczej mam swoją listę hektarów, listę upraw i tylko zmieniam sobie potem w Excelu, więc na szybciutko to przeskakuje. Nie trzeba nic tam podawać, nie trzeba zmieniać, nie trzeba do każdej firmy ubezpieczeniowej chodzić osobno, żeby się podpytać po prostu o ofertę. Wszystko w jednym miejscu. Ilona wtedy wysyła oferty i można do niej zadzwonić, bądź ona dzwoni, bądź pisze po prostu w e-mailu, jaką ona by na przykład wzięła, bądź jakie dwie, czasami trzy ubezpieczalnie, jakie są między tymi ubezpieczeniami różnice, bo też te klauzule, te regulaminy co roku się zmieniają, więc trzeba być na bieżąco z tym. No i tyle. I zachęcam Was do zapoznania się chociażby. Można wysłać listę swoich działek, można zobaczyć, jak to działa. Nie trzeba brać ubezpieczenia, to już zależy od Was. Zgłaszamy się przez formularz zgłoszeniowy na stronie bezpiecznegospodarstwo.pl. No i wtedy wszystko tak naprawdę jest z Waszej strony. Potem będzie po prostu odpowiedź od Ilony i Michała, co trzeba poczynić dalej. I finito. No a w międzyczasie mały podgląd na rozbiórkę. Od 2 dni pomaga mi tutaj kuzyn przy rozbieraniu. Wywozimy deski i tym podobne. Tutaj mówiłem wam, że była posadzka. No i posadzka jest, ale na takiej dzikiej, piaskowej podsypce, więc nie trzyma to jakoś zarąbiście mocno. No, a tu wszędzie żółty kamień, żółty piach, biał kamień pod tym.
Starczy! No i teraz operacja ostatnia ściana, która przylega do tej ściany od kotłowni. Tam jest pustak dwunastka, więc nie ma w ogóle możliwości, żeby gdzieś tam dotknąć i żeby gdzieś to poleciało głębiej, bo mogłoby zaboleć. Już to jest lekka konstrukcja, ale... Drgnęło! Odsuwa się! No! Zobaczcie tamtą hałdę drewna. Po prostu miało być tego drewna o wiele, wiele mniej, a jest od groma. No ale jak się później okazało, jedna część była stropu betonowa, a druga część była drewniana z jakąś taką podlewką, więc tych desek tam było jeszcze o wiele więcej. Dobra, lecimy z tym! A spróbuję... Aj, kurde, no! Widzicie, niby zaparte. Niby zaparte, a i tak czy siak jak się ukruszy, to jest dupa nie robota. Też czuję, że będziemy całą tą ścianę dziergali jedno po drugim. Cała chodzi, ale nie chce pęknąć, nie? No. Podejście numer 50. Lecimy, lecimy, lecimy! O. 1/20 ściany jest. No i dopiero dzisiaj kończymy. Z rozbiórki mało co tak naprawdę zostało. Tutaj altana i korytarz będzie do poskubania, podłoga. No i została ta ściana płaczu. Z tej strony już jest cały gruz wywieziony. I została ten kawałek ściany płaczu. Bardzo powoli to idzie, bo to się dziadostwo kruszy. Nie chce się połamać, tylko się kruszy i powoli, powoli, powoli. A z drugiej strony jest tutaj, tak jak wspominałem, pustak dwunastka, więc bardzo delikatna struktura. No i problem jest tego typu, że niby te ściany są niepołączone ze sobą, ale Jak była zaprawa kładziona, zobaczcie, że za każdym kleksem po prostu to wyłaziło na zewnątrz, było tej zaprawy za dużo dawane i przez to ona się w pewien sposób dołączyła do tej ścianki. No a tutaj małe pęknięcie nam poszło. Być może, a raczej bardzo prawdopodobne, że w momencie, kiedy ja po prostu tutaj skubałem. No ale całe szczęście trzyma się wszystko kupy. Potem ściana tutaj dojdzie, więc będzie ok. No i zobaczcie, jak gruba tutaj jest ściana. 50 cm ściany, która ani to nie trzymała ciepła, ani tak naprawdę nie jest ścianą mocną, bo jest to po prostu lany żużel. Więc słabo, naprawdę słabo to wyglądało. I chociażby sama ściana, jak tutaj jest, o, to było obtynkowane, zagruntowane i wszystko. Ale no, jeżeli przechodziło ciepło i zimno przez taką grubą ścianę, po prostu jak przez kartkę papieru, no to chociażby, nie wiem, tapety, farby, wszystko w domu bardzo szybko się niszczyło. No i też raczej za zbyt zdrowe to nie jest. To na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, rolnik nieprofesjonalny. Naprawdę duże się to podwórko <laughs> zaczyna robić.